Witam w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. Dzisiaj po raz kolejny próbujemy jak najdalej dojść w Endless Mode. W dzisiejszym odcinku używamy Mikołajów, używamy Green Lasera, którego jeszcze mam pożyczonego od Werci. E, do tego używamy Upgraded Titan Cinema Man i oczywiście drona, żeby nas troszkę wyleczył, gdy będzie problem. Jeżeli będzie problem, raczej myślę, że będzie, bo późniejsze wave'y będą nas naprawdę dręczyły, więc mam nadzieję, że to ładnie wszystko wybronimy, ale to się zaraz okaże. No i w tym momencie mamy już prawie wszystkie farmy wymaksowane, znaczy się te duże Mikołaje jak najbardziej są wymaksowane, więc zaczynam stawiać pierwszego Tytana, jeżeli się uda. Uda się? Halo, udaj się. Udaj się, bo potrzebujemy mocy. Także, no, wstawaj, wstawaj. Jej, udało się. Dobra, potrzebujemy mocy, więc ty tutaj, no, autoskip cały czas jest włączony, więc potrzebujemy jeszcze jeden skip, żeby mógł go upgrade'ować. Potem przejdę jeszcze do tej farmy, wymaksuję je, żeby całkowita, maksymalna kwota mi tutaj wpadała. O, właśnie. Dobra, troszkę więcej damage'u jest. Mutant powinien bez problemu paść, więc ja się tutaj zabieram za te jednostki. A i stuna dostała. I farma dostała stuna, niestety, niestety, ale zaraz się odstunuję i będę w stanie ją upgrade'ować, tak? Mam nadzieję, że tak. <laughs> Tak, no nie, co chwilę dostaję stuny, ale masakra, ale tam jest masakra. Dobra, teraz, teraz ją wymaksowałem, więc zabieram się up, za upgraded Tytana Cameramana i zobaczymy, jak to teraz pójdzie, czy to się uda. Yy, powiedzmy szczerze, upgraded Titan e, Cinema Man, nie Cameraman, co ja gadam cały czas, co ja gadam? E, Cinema Man oczywiście, jak widać na załączonym obrazku, nie? E, także zobaczymy, jak on sobie da radę. Jak widać, ma ogromny zasięg, ma dużo ataku. Tutaj jeszcze dwa upgrade'y są przede mną. Wie, dwa? Chyba trzy, sorry, trzy upgrade'y są przede mną, więc jest moc, ale czy ta moc wystarczy? Czy ta moc nam wystarczy? Zaraz się przekonamy. Jest dwudziesty szósty wave, no i idziemy do przodu. Zobaczymy, jak będzie przy U F O, jak U F O tutaj poleci, jak sobie z tym poradzimy. No i pojawiło się na wave'ie trzydziestym czwartym U F O, ale nie jedno, a dwa, więc może być lekki problem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczcie, mam już drugiego upgrade Tytana postawionego. Jeszcze mu dużo brakuje, znaczy się dużo, dwa levele mu brakują. Zaraz będzie hmm, szósty, siódmy level zaraz będzie. Więc, o, dosłownie teraz, więc teraz mu brakuje tylko jeden level i zobaczmy tutaj, jest pierwsze U F O. U F O, U F O, U F O znikło, nie jest dalej widoczne.
Jak nam to idzie? Spowolnione są, więc dobrze. Jedno U F O pada. Okej, bez problemu. Drugie U F O też. O, dobra, spoko. Całkiem ładnie. Zobaczcie, ten wave idzie bardzo, ale to bardzo ładnie. Mimo tego, że cały czas jestem na autoskipie. Także do czterdziestego wave'u spokojnie wydaje mi się, że mogę iść na autoskipie. A jak będzie potem? <laughs> No zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, jak będzie potem. Na pewno będę musiał też, o tutaj no, hmm, chłopaki, padajcie. Padajcie, chłopaki, ej. Ludziska, nie tak daleko. Wracajcie do tyłu, do tyłu. Dobra, tutaj mamy wymaksowane dwie jednostki. Jej! Dwie jednostki już mamy wymaksowane. Teraz e, tutaj, gdzie ja cię zmieszczę? Gdzie ja cię zmieszczę? Dobra, będziesz stał tutaj. Upgraded Tytanie. Nie wiem, czy to dobre miejsce. Może tutaj by było lepiej, ale najwyżej później tutaj postawimy z tyłu, a teraz będzie stał e, tutaj. Mamy trzecią jednostkę i hmm, czekamy na czterdziesty wave. Tam będzie glitch i zobaczymy, jak z glitchem sobie poradzimy. No i pojawił się glitch. Śmiga sobie, powolutku sobie pędzi do przodu, więc zaraz zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Okej, kaska wpadła. A, w sumie, dobra, chwila. E, autoskip miałem wyłączyć na czterdziestym, a już jest czterdziesty pierwszy. Oby wszystko ładnie się udało. Na razie glitch jest z przodu, więc ładnie obrywa. Więc ładnie obrywa, ale gdzie on dojdzie, ten glitch? Glitchu, gdzie dojdziesz? Poddaj się od razu, bo nie przepuścimy cię. Nie przepuścimy cię. Ej, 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 glitch, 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 halo, halo, co, ej, co ja do ciebie mówię? Hamuj, chłopie. No, bardzo dobrze, ale mnie wystraszył. Myślałem, że już przeleci, a to by nie było wcale fajne. Ale udało się. Dobra, myślę, że teraz bez problemu ogarniemy tego wave'a. Może, może lepiej poczekać, może nie będę tutaj skipował. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Idzie, no nie najgorzej, ale jako że tutaj zaraz będą stuny wpadały, bo te jednostki są jednak coraz bliżej, to ja tutaj może drona postawię, niech on te stuny ściąga. O, akurat jest w zasięgu. Uf, udało się, udało się, więc powinno dać radę. Tutaj jeszcze nie mam kasy, żeby drona wymaksować, ale powinno być całkiem spoko. Zobaczmy, tutaj jest Giant padnie, mutant. Tutaj już spowolnienia będą wchodziły. Tak, pięknie poszło. Jej! Jesteśmy dalej, także lecimy, lecimy, lecimy. Jak widzicie, udało mi się dotrwać do wave'u pięćdziesiątego. Jak wygląda sytuacja? Ano już pokazuję. Tutaj coraz więcej mamy tytanów. Postawiłem sobie też drugiego lasera, żeby tutaj sięgał na przód i trochę je spowalniał, bo tutaj jednak mamy bardzo dużo damage'u na początku, więc warto by było to wykorzystać. A czy ten wave uda mi się przejść? Odpowiem krótko, chyba tak. No zobaczcie, tutaj wybijamy wszystkie flamethrowery, a Giant Smooth Toilet, no Powiedzmy, że zbliża się do połowy swojego życia, więc no teraz już na pewno do połowy swojego życia jest sama, więc sam czy sama, sama toaleta w, w końcu, więc sama została, no więc to damy radę spokojnie wybić. Tym bardziej, że ona stunuje albo zatrzymuje się, żeby zastunować, więc nie powinno być problemu. Tutaj oczywiście dron bardzo szybko leczy, więc no idealnie, bardzo fajnie. Udało się z wave'em pięćdziesiątym, no to teraz pewnie zastanawiacie się, czy dotrwam do wave'u sześćdziesiątego, czy mi się uda? <laughs> No to ja wam już odpowiadam. Odpowiedź na to pytanie jest dosyć prosta. Tak jest, udało się dojść do sześćdziesiątego wave'u. A teraz ważne, bardzo ważne pytanie, czy uda się rozwalić ten sześćdziesiąty wave i przejść dalej? <laughs> Zobaczmy teraz, końcóweczkę może zobaczmy. No i mamy końcóweczkę, także całkiem ładnie wave sześćdziesiąty. Zobaczcie, już Frost Skeleton Toileta bije, więc on za daleko nie dojdzie. Te lasery jednak go tak spowalniają, że on, <laughs> nie wiem, czy tutaj dojdzie. Zobaczmy, dojdziesz. On ma dwanaście, prawie trzynaście milionów życia, a już na tym zakręcie ma nieco, no ponad połowę troszkę, dobra, połówkę. No nie, to dojdzie, troszkę dalej dojdzie, ale nie, naprawdę wypas. Wypas, dają radę. O, tu jeszcze upgrade mam, nawet nie zauważyłem, że ta kasa mi tak wpada. Zobaczcie, już mam czternaście jednostek na piętnaście, więc tutaj jeszcze dwa upgrade'y. No i będę stawiał ostatnią jednostkę, będę miał zapchane, więc zacznę usuwać farmy. Eee, zacznę usuwać farmy, tak? Czy... Tak jest. Laserów zostawię, on, oni tutaj będą pomagali. Póki mam jeszcze miejsce, to zostawają na sto procent, a dopiero później zacznę się nimi zajmować. Teraz bardzo ważne pytanie, czy siedemdziesiątka jest do zdobycia? Czy dam radę dotrzeć do siedemdziesiątego wave'u? Zobaczmy. No i po raz kolejny mogę powiedzieć, że tak, udało się. <laughs> Doszedłem do siedemdziesiątego wave'u, także teraz zobaczmy, jak to wyjdzie. Mam na, nazbierane troszkę kaski i w zasadzie, wiecie co, postawię już kolejną jednostkę, a żeby ją postawić, musiałem usunąć farmę. Pierwszą farmę musiałem usunąć, bo mam maksa jednostek. Kolejną postawię gdzieś tutaj, ona będzie miała bardzo ładny zasięg, bo zobaczcie, ta, która jest obok, ma tutaj zasięg, więc ta będzie miała aż tutaj, więc jeżeli coś przejdzie, to tutaj będzie ładnie to obijane. Także zobaczmy, jak teraz to pójdzie. Cały wave zerknijmy, tutaj mamy Giant Turkey Toilet, także hmm, już leci U F O. Całkiem ładnie to pada, muszę przyznać, raczej pada, jeszcze nie pada, ale zobaczcie, ile one mają życia. No to jest super, to jest bardzo super, powiem szczerze. Stuny wpadają, ale już po stunach, już po stunach, jednak ten jeden repair drone, który tutaj jest, naprawdę robi robotę. Muszę jeszcze coś powiedzieć, jest Wave siedemdziesiąt Ty, ale całkiem zapomniałem. Nie powiedziałem w ogóle o tej umiejętności Upgraded Titan Cinemamana. One przecież stunują jednostki, więc powiem szczerze, że jak jest naprawdę ciężko i te jednostki gdzieś tutaj dochodzą, to moją grupę tutaj, tutaj mają największy atak, to tutaj tak stuny wchodzą, że te jednostki się nie ruszają z miejsca. Znaczy się, jeżeli jest ich mniej, jeżeli jest ich za dużo, to tak, przechodzą powolutku, powolutku, ale jeżeli jedna jednostka się tutaj dostanie, to ona nie jest w stanie przejść. Ona tak dostaje stun na głowę, że ona stoi w miejscu. No oczywiście chyba jedno, niektóre jednostki są jakieś em, lepsze i nie można ich zestunować i one sobie idą dalej. Powolutku, bo powolutku, bo tutaj oczywiście lasery spowalniają, jak widzicie, no tutaj nie mają szans przejść. No ta jednostka stoi i stoi i stoi. Także nie wiem jak Giant Turkey, zaraz zobaczymy, jak z nim sobie poradzimy, czy on się będzie ruszał. I o, zatrzymał się. Dobra, czyli też stuny dostaje, więc tutaj bez problemu sobie ogarniemy ten siedemdziesiąty wave. No zobaczcie, stoi w miejscu, nie rusza się. O dobra, ruszył się teraz, ale tutaj będą następne jednostki, które będą mogły go zestunować. Jak pójdzie jeszcze dalej, to wszystkie będą miały go w zasięgu, żeby stuny mu na głowę rzucać. No i on już nie ma życia, powiem szczerze, on już nie ma życia. No zobaczcie, ruszył się dosłownie o dwa trzy milimetry, więc no niedużo. Niedużo można powiedzieć. Dobra, siedemdziesiąty pierwszy wave. Zobaczmy, jak to pójdzie teraz. Powoli ten Upgraded Titan jest wymaksowany. Jeszcze dwa levelki mu brakują. No i trzeba będzie usuwać następną farmę, bo myślę, że tutaj te green lasery muszą zostać. Dron jeden też musi zostać, żeby jednak stuny ściągał, bo czasem naprawdę dużo stunów wchodzi. Ale tutaj ogarniamy, więc teraz, teraz będę bardzo pilnował. Jak już będzie naprawdę ciężko, to postaram się wam pokazać. Pokazać ten naprawdę ciężki etap, ten, który mnie zniszczy. Bo czy dojdę do osiemdziesiątego? Hmm, czy dojdę do osiemdziesiątego wave'u? Zobaczmy. No i siedemdziesiąty pierwszy level tak jakby chciał mnie rozwalić. Znaczy się, tu jeszcze mamy troszkę pola do popisu. Tutaj niektóre jednostki mają naprawdę e, duży zasięg, większość tutaj jeszcze sięga, ale zobaczmy, no tutaj ta ostatnia jednostka ma tego dosyć dużo. Ja bym nie chciał tutaj przegrać, dlatego może tutaj, aj nie, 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 zapomniałem, że nie mam jednostek już do postawienia, znaczy miejsca. Zatrzymaj go troszkę, dobra, tą jednostkę jak zatrzymamy, to może uda się coś jeszcze wybronić. Tutaj padnij, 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 proszę, padnij. Tej tutaj nie, nie uda się. Oj, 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 jak ty masz zasięg? Nie masz zasięgu. O, o, Houston, mamy problem. Dobra, to już nie ma sensu. No niestety siedemdziesiąte pierwsze <laughs> wave'y mnie pokonują, przynajmniej na razie. Ogarnę to w końcu, ale to w kolejnych odcinkach. W dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba, zostawcie jeszcze teraz. No i z mojej strony to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!